Dzień dobry, Władysław Michał Żagan, czyli Mężczyźni Stela.
Witam.
I rozumiem, że teraz będzie postać, o której możesz opowiadać godzinami. Twoja ulubiona.
Mogę, a muszę się zmieścić w krótkim czasie.
Tak, tak, to dobrze, że wiesz o tym. Czyli tak, dobrze, to opowiedz, o kim tak bardzo lubisz opowiadać?
Znaczy dzisiaj będzie postać, z którą trochę też jestem kojarzony, czyli Przemek I Noszak, książę wybitny, jeżeli chodzi o linię cieszyńskich Piastów, zwany często najwybitniejszym. Ja się oczywiście z tym określeniem też zgadzam, dlatego że chyba nie było drugiego Piasta w ogóle, któremu prawie cesarską godność udało się osiągnąć, więc trochę dzisiaj też o tym powiem.
O tych dokonaniach tego Przemysława. Dobrze. Mhm.
W przypadku samej daty urodzenia Przemka, no to jest ona trudna do stwierdzenia, więc przyjmujemy ogólnie, że urodził się pomiędzy 1332 a 1336 rokiem. Był synem chociażby Kazimierza I Cieszyńskiego i jego żony Eufemii Mazowieckiej, córki Trojdena. Tu jest taka ciekawostka, bo ta linia czerska wywodząca się od Trojdena używała wiwerna w swoim herbie, a nie orła, tak jakbyśmy Piastom przypisywali, więc trochę się różnił ten herb, był to tak zwany żmij piastowski. No więc matka Przemka tak się właśnie, tym herbem się właśnie pieczętowała. No i sam Przemek zaczyna nam się pojawiać w źródłach dopiero jako taki mężczyzna przed trzydziestką, który zaczyna podejmować się coraz to ciekawszych funkcji na dworze cesarskim. Zresztą też rzadko wspominamy w Cieszynie, że Przemek jako dziesięciolatek miał okazję zobaczyć przyszłego cesarza Karola IV bezpośrednio w swoim cieszyńskim zamku, bo Cieszyn jest jednym z dwóch miast na terenie Polski, które cesarz Karol IV odwiedził. Miało to miejsce w 1344 roku, wtedy oczywiście nie był jeszcze cesarzem, ale był w Cieszynie. No i wtedy Przemek miał około 10 lat i mógł tego swojego przyszłego pracodawcę, moglibyśmy <laughs> nawet dzisiaj powiedzieć, zobaczyć. Natomiast w 1355 książę pojawia się już na dworze cesarza Karola IV. Funkcję przejmuje po swoim starszym bracie, któremu zmarło się w dość tragicznych okolicznościach, został zwyczajnie otruty.
kiedy jako członek cesarskiego orszaku towarzyszył przyszłemu cesarzowi w jego wyprawie po koronę cesarską do Rzymu. Tam oczywiście doszło do wielu sporów, no i w wyniku jednego z nich książę Władysław został otruty. To utorowało drogę właśnie Przemkowi, który pierwotnie nie był przeznaczony do kariery politycznej, był bardziej przeznaczony do kariery duchowej, tak jak większość jego rodzeństwa. Natomiast Przemek wybrał inną drogę. No i na dworze cesarza najpierw zyskuje bardzo wysoki urząd najwyższego sędziego dworskiego. Zresztą jego brat, drugi starszy brat Bolesław, był też kapelanem w zamku cesarskim, był osobistym kapelanem cesarza Karola IV, więc gdzieś ta kariera tych Piastów cieszyńskich rozwijała się u boku Luksemburków. Natomiast jako sędzia dworski sprawdził się też w dyplomacji. Niejednokrotnie cesarz Karol wysyłał go na misje dyplomatyczne do innych krajów europejskich. Jedno z ciekawszych wydarzeń, w jakich brał udział książę Przemko, to oczywiście była słynna uczta u Wierzynka, czyli zjazd europejskich monarchów w Krakowie. Później po śmierci już Karola IV Przemko dalej rozwija swoją karierę na dworze jego syna Wacława IV i ta kariera wręcz rośnie w zawrotnym tempie, gdyż książę zyskuje takie poparcie Wacława IV, że zostaje w końcu gubernatorem i burgrabią Królestwa Czech, a więc po królu drugą najważniejszą postacią w królestwie. I podczas nieobecności króla to właśnie cieszyński władca zarządza całym królestwem. To oczywiście powodowało wiele sporów ze szlachtą czeską, której nie podobało się, że piastowski książę tak wysoko pnie się po drabinie społecznej Królestwa Czeskiego. Jednym z najbardziej zaciekłych wrogów był chociażby Jan Opawski, który później też dopuści się zlecenia zabójstwa pierworodnego syna Przemka Noszaka, czyli Przemka II Cieszyńskiego. No więc książę oczywiście też zasiada w Radzie Królewskiej, jest jednym z ważniejszych jej członków. No i jego najwyższym punktem kariery jest oczywiście zdobycie urzędu wikariusza Cesarstwa Rzymskiego, a więc prawie drugiej najważniejszej postaci po cesarzu w całym cesarstwie. Dlatego można śmiało powiedzieć, że z Zamku Cieszyńskiego podejmowano niejednokrotnie decyzje mające wpływ na dzieje Europy. No bo rzeczywiście w murach tego zamku książę gdzieś tam dyskutował.
Myślę, że mogę tutaj zdradzić, bo jest to taka okazja też przy takim nagraniu skróconym, że książę, moglibyśmy powiedzieć, zajmował się też kwestiami magicznymi.
O.
Otóż Wacław IV słynął z tego, że wierzył w magię, w ogóle tworzył różne tajne stowarzyszenia. No i członkiem jednego z takich tajnych stowarzyszeń, dokładnie Stowarzyszenia Obręczy i Młota, też do tego stowarzyszenia należał książę Przemko Noszak. To było stowarzyszenie, które uznaje się za jedną z pierwszych lóż masońskich w Europie. Pierwotnie należeli do tego stowarzyszenia najbliżsi dworzanie Wacława IV, do których książę należał. Później oczywiście było to poszerzane o kolejne postacie. Jedną z ciekawszych postaci, które też należały do tego stowarzyszenia prócz naszego księcia, był choćby Piotr Parler, ten sam, który budował most Karola w Pradze, katedrę Świętego Wita i inne. No i też to jest dla nas odpowiedź, dlaczego warsztat Piotra Parlera i słynna Madonna Cieszyńska, czy nagrobek samego księcia znajdują się w Cieszynie, bowiem skoro w obrębie jednego to stowarzyszenia znajdował się cieszyński książę i ten wybitny architekt średniowiecznej Europy i rzeźbiarz, no to te elementy siłą rzeczy też pojawiły się u nas. Oczywiście to stowarzyszenie też, bo już Karol IV, Wacław IV to są takie postacie, które wierzyły w mistycyzm również, więc próbowali budować choćby Pragę na wzór Jerozolimy i to też odzwierciedla się w budownictwie samego Przemka Noszaka i jego fundacjach, czy fundacjach z jego czasów na terenie Cieszyna, czy innych rejonów Śląska Cieszyńskiego są budowane według tych samych układów, co praskie budynki. Dlatego myślę, że to jest taka ciekawostka mało znana, ale warta wspomnienia. Oczywiście można ją rozwijać dalej i dalej, ale myślę, że na dzisiaj taka ciekawostka na zachętę, żeby sobie doczytać coś więcej, będzie wystarczyła. No i oczywiście drugim takim fajnym stowarzyszeniem, o którym powinienem wspomnieć, to był oczywiście Królewski Zakon Rycerski Toczenicy. Toczenica to jest taka chusta zwijana, którą rycerze zakładają na hełmy, między innymi podtrzymująca tak zwane labry, czyli kawałek tkaniny, żeby rycerzowi się głowa nie przegrzała w hełmie, tak mówiąc w skrócie i czysto. Więc to jest to jest wręcz zakon świecki, wzorowany na zakonie podwiązki słynnym z Anglii i też jest to coś, co książę przywiózł tutaj do Europy Środkowej właśnie z Wysp Brytyjskich, kiedy był tam z ważną misją u króla Ryszarda II, gdzie na przykład w dzisiejszym hotelu Savoy w Londynie, to był dawny pałac Savoy, chociażby książę cieszyński jadł obiad z Janem z Gandawy, więc są tutaj postacie znane z historii europejskiej, które wiążą się z naszym księciem. Zadaniem księcia było oczywiście bezpieczne dowiezienie Anny Luksemburskiej na Wyspy Brytyjskiej, gdzie ona została też później królową Anglii. Więc to tak pokrótce. No i stamtąd też przywieźli różnego rodzaju rozwiązania, między innymi wzór tego zakonu, świeckiego zakonu rycerskiego Toczenicy, do którego książę należał. To też był zakon składający się z najbliższych i najważniejszych dworzan Wacława IV. Później książę też, kiedy już przeczuwa, że jego dni są policzone na tym świecie, no to jedzie jeszcze do Pragi ze swoim jedynym synem, który mu pozostał, Bolesławem, żeby został włączony właśnie też do tego zakonu, no i załatwia mu przyszłą karierę polityczną na dworze Wacława IV, ale też na terenie Królestwa Czeskiego, dzięki temu, że do tego należał. I ostatnią taką misją, o której warto powiedzieć, w której książę uczestniczył, to oczywiście pertraktacje pokojowe z Krzyżakami. Te pertraktacje odbyły się w pamiętnym 1410 roku, dosłownie na kilka miesięcy przed słynną bitwą pod Grunwaldem. Książę w nich uczestniczył, natomiast musimy mieć świadomość tego, że książę był już grubo po 70. Jak na swoje czasy był to bardzo wysoki wiek. Dodatkowo doskwierała mu podagra i wiemy, że w tych ostatnich latach życia, a były to te ostatnie 3 lata życia, książę był noszony w lektyce, bo już nie za bardzo mógł się poruszać o swoich własnych nogach, więc to są też takie czasy, kiedy z tego politycznie aktywnego księcia, niezwykle aktywnego jak na Piasta, no, zostaje już człowiek starszy i dosłownie wrak człowieka wyniszczony chorobą i chorobami, bo pewnie nie tylko podagra doskwierała człowiekowi średniowiecza. No i on jeszcze z ostatkiem sił jedzie na te pertraktacje z Krzyżakami. Niestety te pertraktacje się nie udają, no i droga powrotna musiała być na tyle wycieńczająca, że książę umiera w swoim zamku w Cieszynie zaraz po powrocie. Więc miało to miejsce dokładnie 23 maja 1410 roku, a więc na prawie 2 miesiące przed słynną bitwą pod Grunwaldem, w której nie wziął już udziału. Jego syn kontynuował później tę politykę. Sam osobiście Bolesław też nie wziął udziału w bitwie pod Grunwaldem, ale wysłał kilku rycerzy z Cieszyna, którzy wsparli Jagiełłę. Więc książę spoczął oczywiście w przygotowanym wcześniej dla siebie grobowcu.
z którego dzisiaj możemy podziwiać choćby tumbę nagrobną kamienną w kościele Marii Magdaleny, przedstawiającą nam księcia 1 do 1, tak jak wyglądał, więc mamy na tej tumbie zobrazowanego księcia o wzroście 1,85 m, to też było bardzo dużo jak na tamte czasy, odzianego w pełny ceremonialny strój, zapewne tak jak spoczął pod tą tumbą w swoim sarkofagu, który wykonany był z gotyckiej cegły i wyłożony dodatkowo płytkami ceramicznymi z wizerunkiem choćby rogatego Mojżesza. To był bardzo popularny wizerunek w XIV wieku. Te płytki można obejrzeć dzisiaj w Muzeum Śląska Cieszyńskiego. Natomiast rzeczywiście jest to postać, do której szacunek nawet mieli Niemcy w czasie II wojny światowej, bo też rzadko kto wie, ale Niemcy w czasie II wojny światowej sporządzili jeden z najdokładniejszych opisów grobu Przemka Noszaka i ten zachował się do dziś i można też poczytać informacje z lat 40., jak ten grób wygląda.
No pięknie. Zasłuchałem się i aż jestem pod wrażeniem, że tak się udało też ci skrócić, streścić wszystko, co wiesz o tej postaci, a wiesz bardzo, bardzo dużo. A jakoś jesteście też, jeżeli chodzi o wzrost, podobni, czy nie za bardzo?
No książę był tylko 5 centymetrów niższy ode mnie.
Tak, to faktycznie, dobrze. Bardzo dziękuję. Kolejny odcinek Mężczyzn Stela, a na dzisiaj Władysław Michał Żagan to tyle. Dziękuję.
Dziękuję.